Dzisiaj będziemy mierzyć młode konie. Staramy się to robić raz na pół roku, żeby sprawdzić, jak zwiększa się ich wzrost. I powiem Wam, że ciekawostką jest, że przy takich pomiarach dowiedziałam się na przykład, że moje klacze, dużo z moich klaczy rosło jeszcze w wieku 6-7 lat. To jest ważne, żeby robić takie pomiary i sprawdzać, jak dane źrebięta od danej klaczy przyrastają, bo pozwala nam to później no, nadal trochę wróżyć, ale jednak przewidywać wzrosty źrebaków, które się rodzą. Także zaczynamy od tych najmłodszych z zeszłego roku. Dobra. 147 tefiti. Trzeba Cię uczesać do filmu, no. Nie bój żaby. Wszystko super. O, ty jesteś większa? Jarta ma 150. Pomierzyliśmy jeszcze inne maluchy z tego rocznika stojące nadal w naszej stajni. Nie będę już tego Wam pokazywać, ale największy z nich miał 152 cm, najmniejszy 100, 147 i aż 3 mają 147 wzrostu. Tak więc jest to taki, myślę, normalny wzrost dla nich. Ciut większa jest Dimalu, 150, no i ten jeden gigant 152. Ty jesteś duża. Ty już jesteś duży konik. 160, Damaris. Wow, takim będziesz dużym koniem? Idę teraz mierzyć jeszcze konie w dużej stajni, te trochę starsze.
Ok, teraz pięcioletnia Be In Love. Pół roku temu miała 168 cm. No zobaczymy, jak w tym roku. Nie Bi? No Bi nie urosła nic. Mówiłam, że Samedi przy ostatnich pomiarach, już 4 ostatnie pomiary ma cały czas 168, więc no jakby wygląda na to, że nie rośnie. No ale zobaczymy, sprawdźmy. No i tak jest też tym razem. 168, tu już więcej nie będzie. Teraz Sherry, ale w sumie to nie wiem, czy nie powinnam jej mierzyć wszerz, bo zobaczcie, jaka jest gruba. Dobra, to też 168, a wszerz to nie wiem. <laughs> Zmierzymy jeszcze te konie, które nigdy jeszcze u nas nie miały okazji być mierzone, czyli na przykład Fabiolę. 174, następna grubaska. Zobaczymy, ile ta ma, bo ta też nigdy nie była mierzona. Taki dobry koń, dobry koń. Wcale nie jesteś mały koń. Straszne rzeczy, tak, tak. 169.
9?
Tak, 169. Też nigdy nie była mierzona, więc ją zmierzymy. Pomimo, że nie jest już młodym koniem, ale dowiemy się przynajmniej, ile ma wzrostu. I akurat wpadłyśmy na akcję obcinania grzywy, więc nie przeszkadzaj sobie, Justyna, my ją tutaj zmierzymy.
Będzie, będzie, nie? 174. To z dzieci Grande nadal nie jest największy wzrost, bo największa jest Starling 176. I to właśnie Starling urosła w siódmym roku do tego wzrostu ostatecznego. Także no, te konie rosną długo i są bardzo duże. No, trzeba dać im czas. Dobra, to chyba mamy wszystkie kolejne pomiary za pół roku i zobaczymy, jak to będzie. Ale na pewno są to ciekawe obserwacje i warto sobie takie rzeczy zapisywać, żeby właśnie na przyszłość mieć jakieś porównanie i widzieć, jak te konie rosły na przestrzeni czasu.